No i teraz pojawia się pytanie, dlaczego my daliśmy pieniądze z KPO gościowi, który zarabia na tych jachtach, które nawet nie są jego, to nie jest ratowanie jego biznesu, bo on miał restaurację w Łodzi.
Szukam wytłumaczenia.
<laughs> Szukaj.
Może z pokładu tych łodzi łowi ryby na Mazurach, a potem serwuje te ryby w restauracji w Łodzi. Może o to chodziło.
Okej.
Trzeba byłoby zajrzeć do bebechów tego wniosku.
Okej, bo ja mam do ciebie... Dobrze, dobrze. Zaraz będziesz myślał nad następnymi wydatkami z KPO. No, jak taki jesteś mądry. Naprawdę. Wiesz co, rozumiem, że KPO było pieniędzmi, znaczy, że my jesteśmy o tyle spóźnieni, że teraz niektóre z tych wydatków wyglądają absurdalnie, bo po prostu jesteśmy spóźnieni. To były pieniądze, które miały ratować biznesy po pandemii. No to, że rząd Mateusza Morawieckiego zawalił totalnie i nie udało mu się wyciągnąć tych pieniędzy z Unii Europejskiej i dlatego jesteśmy spóźnieni, to jest jedna sprawa. No ale druga jest taka, że skoro jesteśmy spóźnieni i państwo już sobie poradzili, no ja przepraszam, z całym szacunkiem do wszystkich restauratorów, do hotelarzy, do ludzi, których naprawdę pandemia dotknęła bardzo mocno, no to może te jachty jednak nie były konieczne.
No zdecydowanie nie były konieczne, a na pewno w Polsce jest miliard lepszych rzeczy do sfinansowania i to też w segmencie budowania odporności sektora turystycznego, aniżeli kupowanie jachtów solarnych. To wydaje mi się to zdecydowanie no, nietrafiona inwestycja. I jest.
Ale wiesz co, też nie można, bo teraz ja słyszę, no premier, jak państwo też słyszeli, się oburzył. Część polityków Platformy mówi, my to wszystko sprawdzimy, te wydatki pieniędzy. No znaczy, no trzeba było przy wnioskach sprawdzić, na co one idą. A nie teraz będziecie zapowiadać, że będziecie je sprawdzać. No, był czas na weryfikację wniosków. To po pierwsze, ale po drugie, no, we wniosku jest napisane, że one są na jacht, te pieniądze. I gość kupił za te pieniądze jacht, więc jak chcecie mu je zabrać teraz, skoro wydał je dokładnie na to, co napisał we wniosku?
No i kasa poszła i tyle. No i jej się zapewne nie uda cofnąć. No, szefowa agencji, która się zajmowała tym programem rozdzielania tych pieniędzy, już poleciała, no, straciła funkcję. No ale pieniądze poszły. Odporność została zwiększona, kupiono jachty. Super.